Olga, to w takim razie powiedz coś bliżej o sobie, bo znamy Cię z poprzedniego filmu, natomiast gdybyś mogła powiedzieć o swojej bezdomności.
No co, nazywam się Olga Ceran, straciłam mieszkanie, jak mi mama umarła w 2006, wszystko mi się zaczęło za kryminał, takie rzeczy. Zaczęłam chodzić po ośrodkach, jeszcze mi było dobrze u pana Boryczki na ośrodku, wszystko było dobrze. Potem mnie wyrwało z butów znowuż na wódkę, no i tyle powiem. No i myślałam, że odsiedzę ostatnią odsiadkę, pojadę sobie tam do tego i sobie jakoś to wszystko ułożę. No to nie chcę już rozmawiać o tym, ale pani Ilona mnie uradziła, że niegrzeczna jestem, bo jeździłam na te godziny społeczne, ne wszystko, że ja jestem niegrzeczna. Starałam być się miła tam dla wszystkich, prawda? I coś takiego, że ja niegrzeczna jestem, no.
Tak.
Okej, Rafał, powiedz mi, jak długo się znacie?
Od miesiąca może 3 tygodni.
Od miesiąca może, od 3 tygodnie do miesiąca czasu, no.
Nam już się przez to wszystko czas już gubi.
Mhm.
No człowiek już po prostu, no nie wie, po prostu nie zna, ja panu tak powiem, że po prostu, no, człowiek nie zna dnia, ani nawet godziny, tak?
A ja chciałam iść do pracy, chciałam iść do pracy. Jeździłam na godziny społeczne, wszystko starałam się i no i znowu można powiedzieć to samo, no.
No. Chcę jej po prostu pomóc, no. Niestety, no. No i no nie wiem jak to po prostu wyjdzie.
A te wasze relacje, one są jakieś bliskie, czy...
Pozytywne, no takie, my sobie rozmawiamy, wygłupiamy się, nic się nie bijemy, nic się nie kłócimy.
Pozytywne są, tak. Nie.
Mhm.
Tak o życiu rozmawiamy, jak to się idzie załamać w życiu czy coś.
No normalnie, nie? Tak. Tak.
Dobrze, Olga, a powiedz mi, co
Tak.
Tak.
dalej? Bo ta sytuacja będzie trwała przez chwilę, tak? Czy masz jakiś plan w ogóle?
No ja myślałam, żeby właśnie pojechać znowuż, ale zadzwoniłam do tej pani Ilony, no po tym incydencie ze Zbyszkiem, co zrobiłam na tej Zielnej, prawda? Jak można powiedzieć, to ona mnie zlekceważyła zupełnie.
Aha.
Nic by się nie stało, jakbym tam wróciła takiego, ponieważ ja napisałam na Powstańców Warszawy odwołanie i tylko pan kierownik mi powiedział, że Ola, nie trzeba poczekać na decyzję.
No tak.
To on nie wie, co to jest odwołać się kolejny raz, czy coś takiego, czy coś takiego.
Tak.
No.
Nie pojadę teraz do Wrocławia, tylko będę się tutaj starała o tą łaźnię. Tylko muszą mi pokazać, gdzie jest ta łaźnia, nie? Jakoś se dam radę. Ja wiem, że ja prędzej czy później pójdę siedzieć, prawda? Nie wiem, ja jedynie tego Zbyszka chciałam przeprosić, że ja to zrobiłam pod wpływem alkoholu, bo to się ale teraz to co ja go mogę przeprosić, że się tam 6 litrów wódki wylało i mi odwaliło, Ale pani Ilona też nie mówi, nie, że jestem niegrzeczna czy coś, czy coś. Bo pani Ilona by każdego chciała ustawić pod siebie, Jest niewyrozumiała w ogóle.
Okej, zostawmy to, bo to już jest przeszłość.
Dobrze. No.
Rafał,
Słucham.
to nie jest taka łatwa decyzja przyjąć kogoś, prawda? Jak to z tobą jest?
No ale no niestety, ja taki jestem, no i tyle, no.
Powiedz mi. No to trzeba mieć w sobie dużo empatii, prawda?
No niestety, no.
Dużo zrozumienia dla drugiej osoby.
Ja jestem taki i tyle, no.
A czym się zajmujesz w ogóle na co dzień?
Ja? Życiem.
Ale pracujesz? Masz jakiś zawód?
Nie, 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 też tak samo nie pracuję.
Mhm.
No ale jakoś sobie,
No powiedz, Rafał, że już sobie też nie radzisz z tym wszystkim czasami.
no czasami też już daję sobie, załamuję się też tak samo.
Teraz idą ciężkie czasy, ludzie mają coraz mniej pieniędzy.
Tak.
W ogóle powiedz mi, żyjesz z zasiłku czy nie?
Nie, ja zasiłku nie mam.
Nie dostajesz zasiłku.
Wstrzymany ma, jakąś karę dostał.
Wstrzymany mam, tak.
Mhm.
Tak.
To jest też jakaś bzdura, dlatego że na przykład tutaj się trzeba jeszcze rejestrować w urzędzie pracy, żeby dostać zasiłek, przecież to już wszystko w ubezpieczeniu. To jest jakaś bzdura.
Tak.
We Wrocławiu na przykład tego nie ma.
Mhm.
Bierzesz zasiłek i nie musisz się rejestrować już czy gdzieś i łazić po urzędach pracy czy coś.
No widzisz. No tutaj jest całkiem inaczej, ona.
Może inne miasto czy coś, nie wiem, ja nie wnikam już.
Tak, tak, tak. Tak.
Ja chciałam tylko, jak się to nagra, ten film, że pani Ilona mi zrobiła bardzo wielką przykrość, jak wstawałam na godziny czwarta rano i chciałam kawę i sobie powiedzieli, żebym sobie dodatkowy dyżur wzięła, zlewę ze mnie zrobili na kotłowni, a ja naprawdę jestem dosyć pracowitą dziewczyną i zrobiłam to, co mogłam po prostu. A też jestem schorowana czy coś, a niegrzeczna nie byłam, nikomu tam krzywdy nie zrobiłam.
Tak, tak.
Wręcz przeciwnie, Ewka mnie obgadywała, wiele osób mnie tam obgadywała. Dopiero pani Danusia powiedziała, przestańcie jej to robić, mówi dziewczyny, mówi. I pomogłam Zdzichowi czy coś, gdzie na Zdzicha położyli tam blachę. Kierownik nawet za przeproszeniem nie załatwił mu DPS-u, nie załatwił mu DPS-u schorowanego. To wystarczą 2 telefony czy 3, ale im się nie chce. Wolą robić swoje, to niech sobie robią swoje.
No, każdy robi pod siebie, tak?
No.
Dobrze, a z czego żyjecie w takim razie? Bo przecież...
My se żebramy troszeczkę teraz.
Aha.
Tak, powolutku.
Ludzie są hojni?
No, pomogą, pomogą.
No co niektórzy tak.
Nie trzeba wymagać od ludzi hojności też.
Co niektórzy tak.
Ale pomogą. Trzeba pomogą. Niektórzy opieprzą zaraz, że praca czy coś ciężka, nie?
Tak.
Ludzie żyją w stresie, teraz kredyty poszły w górę,
Też, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Tak, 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 tak.
zaraz zacznie brakować pracy, bo firmy nie będą wydolne, żeby zatrudniać
Dokładnie.
Jak najbardziej, tak.
tyle ludzi.
Dokładnie.
To już tak się dzieje, nie? Powoli.
Jak wygląda wasz dzień w ogóle? Jak to się toczy?
No, nasz dzień po prostu zaczyna się.
Wstajemy i nam się już nie chce wstawać.
No właśnie.
Aha, <laughs> to jest ciekawe.
No tak.
Nie, bo to jest śmieszne, bo dla mnie to jest śmieszne.
No tak.
Nie mam się w tym momencie co przebrać, nie mam się w co przebrać, nie mam się w co przebrać, nie mam się gdzie umyć praktycznie, bo on ma tylko zimną wodę, no myję się też tam, tak?
No to już taka monotonia, nie? No.
Mhm.
No.
A tam bym się jej mogła przekąpać, to pani się uparła na mnie, a po tym incydencie ze Zbyszkiem, że ja już jestem w ogóle.
Także.
Pani Ewelina też mi powiedziała, pani Krzysztof tyle, Krzysztof właśnie z dyżurki naubliżał mi tyle, a ja kiedyś się odpaliłam na niego trochę i mu powiedziałam przy pani Ewelinie to, a ona do mnie mówi, Olu, kara, kara tydzień na ulicę, tydzień na ulicę, chorej dziewczynie.
No wiesz co?
Gdzie tam popłaciłam pieniądze, nawet mnie tutaj wiózł policjant, żeby mnie przyjąć, powiedziałam, ile zapłaciłam, no to powiedzieli, no to przecież to są normalne jakieś ten, ty już tam zapłaciłaś, mówi, pieniądze, to dlaczego ty nie możesz tam być? No widocznie nie.
Okej, już wiem, że nie macie ciepłej wody, a macie możliwość zjedzenia ciepłego posiłku?
Tak. Byliśmy dzisiaj, taki pan nam kupił zupę.
Tak.
Tak, byliśmy.
Czyli zjedliście coś ciepłego, tak?
Tak, tak.
Tak, tak.
Bo wiecie, że można pójść do pszczółki tam na bodajże Głowackiego, tylko trzeba mieć skierowanie właśnie.
No. No właśnie, a ja nie jestem stąd i ja proszę, żeby oni mnie tam podprowadzili, bo ja wiem, że pani to skierowanie, ja chcę spróbować u tych sióstr się zapytać, czy mogę bez skierowania, bo to jest ponoć kościół, tak?
No właśnie z tym skierowaniem jest. Tak.
W kościele.
Nie, nie, to nie jest kościelne, to jest...
To jest łaźnia.
Nie, nie, mówimy, pszczółka to jest po prostu jakby taki...
Dobrze, ja nie mówię już o tych posiłkach. Gdzie ta łaźnia jest tutaj? Bo nikt mi nie chce powiedzieć, a ja się już trochę gubię w tym wszystkim.
Łaźnia, nie mam pojęcia.
No właśnie, ale mi kolega ma pokazać, a jak nie, to ja wiem, że pani mi da skierowanie na łaźnię, jak trzeba będzie.
No właśnie.
Bo tutaj niestety w Kędzierzynie nie ma publicznych toalet.
Mhm.
Czasami stoją jakieś budki, tak, to i toje tak zwane,
Tak, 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 tak.
No, no.
ale o łaźni nie słyszałem. Kiedyś dawno, dawno temu była łaźnia w Koźlu, ale ona jest zburzona, w tej chwili tam jest targowisko, więc prawdę mówiąc nie mam pojęcia, gdzie mogłabyś skorzystać z kąpieli.
Tak.
No właśnie.
No właśnie. To jest właśnie problem, nie?
Tak.
No bo po prostu dziewczyna by się chciała przebrać, wykąpać.
Czyli w tej chwili potrzebujesz prysznica i potrzebujesz czystych rzeczy.
Tak.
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 To jest niesamowite, że w XXI wieku
No.
No.
kobieta żyje w takich warunkach.
No taka jest prawda, no.
Ale byłabym we Wrocławiu, ja bym się przybrała. Tylko gdzie ja teraz pojadę? Co, na bramie się położę? Przynajmniej u niego mam łóżko, tak?
No tak.
Na bramie się położę?
Jaka jest różnica właśnie między Wrocławiem a Kędzierzynem?
Są 3 stołówki dla bezdomnych.
Mhm.
Oni się mają gdzie podziać. Jedni śpią w gorszych warunkach, drudzy w gorszych. Tą ogrzewalnię zamknęli, ale można zjeść u sióstr zakonnych. Oni sobie chodzą, czy chłopaki na Małacha, czy gdzieś, tak? Czy na Szczodrę jadą, tak? Tam się mogą przekąpać, tam mają przebranie. Ja jakbym była teraz, to mam 3 razy w tygodniu łaźnię we Wrocławiu, ale no nie chce mi się potem co, na klatkę znowu pójdę?
No tak.
No tak.
No.
Czyli we Wrocławiu po prostu nie musisz się tłumaczyć, idziesz, korzystasz z pomocy i tyle, tak?
Tak.
Tak. I bym dostała kurtkę i majtki i skarpetki.
To jest niesamowite.
No.
No nic, prawdopodobnie spotkamy się znowu za jakiś czas.
Mam nadzieję. Dziękujemy ślicznie.
Zapytam, co u was słychać.
I niech pan pozdrowi serdecznie panią Ewelinę, bo ja jej na pewno nie zabiję. Ona po prostu się tak zachowała w stosunku do mnie, mówiąc, że niegrzeczna, gdzie ja dyżury robiłam wszystko. Karę, 2 tygodnie na ulicę, 2 tygodnie niewychodzenia z ośrodka. Wzięłam przepustkę i zostałam wyrzucona przez Krzysztofa, który bierze amfetaminę, pije alkohol w pokoju. Wyrzucona na stałe byłam na ośrodku, na ośrodek.
Dzięki wam bardzo, trzymajcie się.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję bardzo.
No.